Siemandero! Dziś zrobimy sobie test nowej żyłeczki Sonika na dwa tysiące dwudziesty szósty rok Fluoro Orange czterdzieści jeden dwadzieścia pięć L B ków. Przygotowana waga i przygotowane dwanaście kilogramów kulek. Zobaczymy, jaką ma wytrzymałość na odcinku gdzieś półtora metra, metra. Haczyk przygotowany, wiaderko mieliśmy starowane, ma siedemdziesiąt deko. Na start zrobimy sobie pięć kilo kulek i będziemy dokładać. Raz, pięć sześćdziesiąt dokładnie mamy z wiaderkiem teraz. Dokładamy kolejne. Liczę, że do dziesięciu kilo powinna wytrzymać. pięć, sześć, siedem i osiem. Mamy dokładnie osiem osiemdziesiąt siedem. Zbliżam kamerę, dokładamy kolejne dwa kilogramy. Mamy ponad osiem kilogramów. dziewięć, dziesięć i jedenaście spróbujemy. dziesięć dziewięćdziesiąt trzy dokładnie wytrzymało i szczeliło nam na węźle. Teraz ostatnia zapamiętana waga. dziesięć dziewięćdziesiąt trzy. dziesięć dziewięćdziesiąt trzy wytrzymało żyłki. Jak dla mnie naprawdę fajny wynik. A jak się będzie sprawować? Na pewno zobaczycie ją na moich zasiadkach. Pozdro.